Cześć i czołem! Witam Was w letniej szkole Lepszej Kontroli, czyli serii od Brit Polska, w której poruszamy tematy ważne dla opiekunów psów, szczególnie ras dużych i olbrzymich. Zapraszam! A w dzisiejszym odcinku odwiedzamy Żanetę i Etnę. Etna to roczna suczka rasy Bull Mastiff i Żaneta zgłosiła się z problemem, który jest powszechny wśród opiekunów przeróżnych ras bez względu na rozmiar, ale to właśnie u dużych i olbrzymich psów ten problem może być szczególnie niebezpieczny dla domowników i dla gości. Przeczytajmy. Etna jest bardzo wylewna przy powitaniach, skacze na gości bez opamiętania, napiera na opiekunów i gości i trudno wyznaczyć jej granice, bo waży już sześćdziesiąt dwa kilogramy. Zobaczmy. Cześć kot. No dobrze.
No widzisz, i ona o właśnie, o, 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 o. Nie wolno. Etna, spokój.
Cudownie. W momencie, kiedy ona się tak emocjonuje, ty wypuszczasz ją na ogród, żeby przyjąć gości, rozumiem.
No tak, tak.
Czy jak?
Yy, wiesz co, ja nie otworzę yy, furtki zdalnie, no bo jest zepsuta i zazwyczaj wychodzę do furtki, tak?
Mhm.
No i wtedy jak ktoś ma wejść do domu, to jest przepychanka, bo ją muszę trzymać, żeby mi nie uciekła.
Mhm.
Yy, I pilnuję, żeby nie skoczyła na kogoś. Etna, spokój.
A gdybyśmy usiedli przy stole, załóżmy, że usiądziemy przy stole, będziemy mieli nogi jak przy obiedzie, ale wskoczy na człowieka, będzie opierać się nogami i tak dalej, będzie próbować wskakiwać.
To siądzie na kolana, to wsko- wskoczy. Cała nie, przednimi łapami. Tak, tak, tak.
Dobra, rozumiem. No dobrze. Zanim zaczniemy jakąkolwiek pracę treningową z psem, przeprowadzamy z opiekunem bardzo dokładny wywiad. Przed konsultacją opiekun wysyła mi maila z całym podsumowaniem i opisując problem, jaki psiak ma, a później w trakcie spotkania zaczynamy od krótkiej rozmowy, która ma pogłębić zrozumienie, dlaczego pies prezentuje dane kłopoty. Kiedy już wiemy, dlaczego pies zachowuje się tak, a nie inaczej, wtedy możemy dopiero przejść do pracy treningowej, którą zaraz sobie zobaczymy. I pytanie teraz, czy zazwyczaj właśnie, i teraz zobacz właśnie, czy jeżeli teraz jej powiesz zejdź, to ona zejdzie?
I tak to wygląda. Nie, ona nie wie, co to znaczy.
Etna, zejdź. Koniec. Nic nie mówisz. Nie nagradzasz jej, nie głaszczesz jej w tym momencie, nie chwalisz za to, że tylko zeszła.
Mówiłam znajomym, nie dotykać, nie mówić, nie patrzeć. Mhm. Iść przed siebie, jak po sznurku. Yy, no ale kończyło się na tym właśnie, że siadali na krzesło albo wchodzili do domu, zdejmowali buty, no to wtedy Etna całą swoją, tak.
Właziła, a oni i tak reagowali wtedy jakoś wylewniej się łamali, że tak powiem, bo były śmiechy, bo były chichy.
Wtedy, wtedy tak, może nic nie mówili, ale pogłaskali, tak?
Rozumiem.
O tak to wyglądało. No, jedna koleżanka, było wszystko do momentu, dopóki nie usiadła na twoim miejscu.
No usiadła, Ania drobna, no to już była oczywiście Etnę miała na plecach. No musiałam Etnę po prostu ściągać, tak, bo Ania waży, nie wiem, z pięćdziesiąt kilo.
Skuteczna nauka na miejsce, odesłania jej na legowisko czy do klatki na twoje jedno hasło, to jest tak naprawdę w większości przypadków rozwiązanie kłopotu, który mamy, bo jeżeli masz gości, kuriera przy drzwiach i nie chcesz, żeby ona była zaangażowana w tą całą, wiesz, szaloną sytuację z tym powitaniem i nie wymuszała, to wystarczy, że skutecznie będziesz mogła ją odesłać na legowisko, żeby ona tam chwilę poczekała. Kluczem do zrozumienia, co będziemy sobie robić, jest to, że hasło do siebie nie tylko oznacza, że ona ma wejść na legowisko, a po chwili, kiedy będzie tylko chciała, może sobie z niego uciec, zejść, tylko żeby do siebie oznaczało, że ona tam idzie i jeszcze tam zostaje, dopóki jej nie zwolnisz. No więc nie będę nadużywał tego, tego słowa. Tak? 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 I okej. Co mają oznaczać te sygnały nagrody? Tak oznacza, że super, że to robisz i chcę, żebyś dalej tu jeszcze była i została. Okej oznacza, że już możesz sobie zejść z legowiska, bo sprawa jest załatwiona, goście usiedli, wszyscy siedzą przy stole, ty możesz wstać. Tak? Tak? I teraz po paru powtórzeniach doszliśmy do najbardziej optymalnego, ok, ułożenia, bo zobacz, że jeśli ja jej teraz będę odrzucał smakołyki w stronę Kuby, a ona je zje i będzie do mnie wracać, to siłą rzeczy będzie na legowisku. Nie będzie tego momentu zawahania, czy mi się opłaca tam wejść. Wiesz, tak? I jak tylko ona jest czterema łapami na legowisku, ja daję jej sygnał nagrody, który zawsze oznacza to samo. Tak? Oznacza, że będzie wypłata. Oznacza, że tu jest żarcie. Mhm. I teraz wracając do mnie, największa szansa jest taka, że się wgramoli na legowisko, że wejdzie tutaj i ja tak w momencie, kiedy wstanie czwartą łapką na legowisku, daję jej pierwszy sygnał nagrody. Etna. Do siebie. Tak. Okej. Etna. Do siebie. Tak. Wow, super pies. Mogę wydłużyć ten czas, kiedy ona spędza na legowisku i powtórzyć sygnał nagrody. Tak? Okej. Etna. Tak. Brawo.
Tak. Zwróć uwagę, że większość smakołyków, które jej dzisiaj podaję, podaję jej na legowisku, a nie z ręki prosto do pyszczka. Chodzi o to, że za chwilę ta moja ręka pójdzie sobie do bramy witać gości, ona zostanie na legowisku i ja chcę, żeby ona tutaj wiedziała, że to to jest najfajniejsze miejsce, które dosłownie obradza w smakołyki, tak? Proszę bardzo. I bardzo ważne, dokładnie to samo, co przed chwilką, czyli w momencie, kiedy ona mi wstanie i jest ryzyko, że mi zejdzie, to ja wolę zrobić wcześniej Etna, okej. Super pies. Super pies. To jest cudowne, bo u niej się wszystko dzieje w slow motion.
Tak, tak. <laughs> Tak, ona.
Takim bardzo dostojnym krokiem. Ta baronowa to jest dobra ksywka, a w porównaniu z hiperaktywnym Kodą, tak? Którego ja mam, wiesz, u niego on się teleportuje z miejsca na miejsce.
No.
Tak?
No ale Koda to jest tak ułożone, że ojej, tylko pozazdrościć.
Nie, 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 mów tak. Poczekaj, zobacz. Tak. Wyłapuję momenty, kiedy ona mi proponuje grzeczność, to znaczy trochę usiądę, a może się nawet położę. To byłoby jeszcze fajniejsze, więc ja teraz zanim jej dam smaka, chwilę poczekam. Może sprowokuję ją do tego, że się położy, że kucnę, a może wstanie i mi da buziaka. Rozumiemy się, o co chodzi, więc to jest kwestia wyważenia, co będzie lepsze dla niej, a co nie. Ale z tą matą jest o tyle łatwiej niż w przedpokoju, że ja mogę sobie przejść na drugą stronę i zachęcić ją do tego wejścia na legowisko i nie mam blokady w postaci ściany, mebli i tak dalej. Etna, dawaj tu. Tak. I przez to, że ta mata jest duża, to mam gwarancję, że te wszystkie cztery łapy łatwo wlezą na tę matę. Tak, brawo, teraz ci dam do dzioba, a kolejny ci spokojnie położę na macie, tak? Kwestia jest tego, żeby ona widziała z tego punktu bramę, furtkę, coś, co się dzieje, tak? Że... Tak, jeden, drugi, trzeci, rozumiesz, co się dzieje, czwarty, piąty.
Tak. Loteria?
I to jest to, że teraz mamy dużo fajniejszą nagrodę za to, że się położyła, niż za to, że siedziała. I teraz jak chcę wydłużyć ten czas gadając do ciebie, to daję jej znowu sygnał nagrody tak i sięgam po kolejnego smakołyka. I żeby było jasne, tych smaczków na początku pracy jest sporo. Po to, żeby ją zmotywować, żeby zachęcić ją do nowego wzorca, do schematu. Ale kiedy ona zrozumie, o co chodzi, to będziemy chcieli się wycofywać ze smaków na rzecz na przykład zabawki, czy na rzecz na przykład pochwały, ale to też nie jest tak, że do, do końca zupełnie na zawsze będziemy z nich kiedyś rezygnować na którymś etapie, bo to jest po prostu przyjemna waluta, za którą pies pracuje. Ja też nie chciałbym pracować za darmo, mówiąc szczerze. W ćwiczeniu na miejsce dodajemy utrudnienia na trzech różnych poziomach, w trzech różnych kwestiach. Pierwsze to jest czas, który ona spędza na legowisku. Im dłużej od niej wymagam, żeby leżała, to jest dla niej trudniejsze. Zwłaszcza jeżeli ja się krzątam po mieszkaniu, czy idę otworzyć gościom drzwi, no to ten czas jest znacznie trudniejszy dla niej. Druga sprawa to jest dystans, na jaki my odejdziemy. Czyli trochę jak w ćwiczeniu zostań, gdybyśmy chcieli, żeby ona tu została, no to ja być może, że dzisiaj nie podszedłbym do furtki, nie udałoby mi się podejść i przywitać gości, nawet nie doszedłbym do auta swojego, bo jak tylko wstanę i odejdę, to ona wstanie i podąży za nami, bo się coś ciekawego dzieje. Ale być może ten dystans możemy zacząć od tego, że ja wstanę i wrócę, tak? I to już jest jedno udane powtórzenie na dystans, bo ja za chwilę zrobię kolejny krok i kolejny w stronę bramy, a ona wie, że trzeba wtedy zostać na legowisku, bo nie było jeszcze komendy zwalniającej, czyli, czyli okej, dokładnie, tak? I teraz zobacz, ja wstanę znowu, zrobię krok w twoją stronę, ale jednak się zawracam i kucam, tak? I kroczek po kroczku będę chciał budować ten dystans. Z dystansem jednocześnie ten czas się buduje, ale czas to jest też to, ja, że siedzę teraz, gadam do ciebie, a ona cierpliwie to znosi i zostaje mimo wszystko przy mnie tutaj. Jaki jest trzeci e, aspekt do utrudnienia, poza tym, że czas i dystans?
No, że ktoś stoi za bramą.
Czyli bodźce, czyli bodźce, które nas tu w tym wszystkim rozpraszają.
No to jest, ona jest wtedy... Tak.
Ale jak zacząć w takim razie, bo goście wiemy, że są dla niej najtrudniejsi, tak? Ale gdyby na przykład Mikołaj wziął piłkę i wykorzystał tą bramkę, albo wziął rower i pojeździł rowerem po działce, a ty sobie z nią tutaj ćwiczysz, to już jest jakieś żyćko, a zatem czas, dystans, na jaki odchodzimy i bodźce, które powoli możemy dodawać. Takim bodźcem na początku może być chociażby to, że udajesz rozmowę z gościem. Już otwieram! Poczekajcie chwilkę! Tak?
O, o, już.
Widzisz, co się dzieje?
Tak.
I ona już przygotowana do tego, że ty podniesionym głosem coś mówisz do kogoś, kto do ciebie przychodzi, jej reakcja, jej ciało, czujność, głowa podniesiona, ogon po prostu już chodzi, bo być może, że ktoś tu jest nowy.
Tak, tak. Już na czujce. Mhm.
Moi drodzy, pamiętajcie, że mając psiaka rasy dużej lub olbrzymiej, wyjątkowo ważne, żeby takie zasady codziennego życia, nie skakania chociażby na gości, na domowników czy na obcych na spacerze, wprowadzić od najmłodszych miesięcy i tygodni. Wtedy jest nam znacznie łatwiej, bo psiak jest małą kulką, nie jest znacznie silniejszy i większy od nas. Natomiast jeżeli już psiak waży tyle, co waży i jest naszym psem rasy olbrzymiej i dużej, to wtedy, jeżeli mamy taki kłopot, który może stanowić realnie zagrożenie dla otoczenia, wtedy pamiętajcie, żeby zgłosić się do dobrego behawiorysty, żeby zacząć pracę nad tym problemem jak najszybciej, bo im dłużej z tym zwlekamy, tym trudniej ten problem będzie nam przezwyciężyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.